Nie z Marika. Ja nie Marika, jej. Ja pan diamentowy. Yy, chowanych. Na... Na chow... Na chowany. Chowany. No chowany to chowany. No nie wiesz, nie. I... Chodź na tą po prawej, na samej górze, ten Minecraft. Jestem na Minecraft. Po prawej, na samej górze. Pozdro, sześć graczy trzeba. Po, nie, a, jakiś Adam jest P L. No to ja daję lawę. No to dajesz czy nie? O, jesteś, siema. Widzisz mojego skina? Ninja. Eee, dołączyć do areny. Ja nie chcę być szukającym. Chcę być chowającym. Eee, chcę być tym craftingiem.
A z takie uwolnienie, nie? Takie.
Nie, w, w hotelu wie jak łatwo. W hotelu w tym, na tej mapce to łatwo. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Jestem szukającym, nie. Mogę już szukać? No, ja już szukam. Ja wszystkich tu dedam. Jakiś błąd.
Nie wiem, Marika, zostawić sobie, może zostawię, bo czasami te bliskie jakieś, to więc co?
Już mam dwóch. No. Kim jesteś?
Marika.
No właśnie powiedziałeś mi. No to ja wiem jak ci... Ja wiem, gdzie ja będę cię szukał.
Marika, będziemy
Powiedz, czy blisko, czy nie.
się tutaj tam spacer.
Ogarnij. Lol.
Marika, bo ja sama tam nie dam rady.
Eee,
Weźmiemy się za siebie.
ty śniegu głupi. Co? A. Dotarł! Mam kolesia. To ty? A, hardcore.
No ale tu nie ma krzaczka. Nie jest. Ja, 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 ja rozpoznaję. Dobra. Co? Mm. W puste miejsce. To, to, to ten hotel jest właśnie tutaj. Ale dziwne. Ta mapka jakoś jest zepsuta teraz. No, gdzie ty jesteś? Ty! Ej, ta mapka jest zepsuta, jestem... Nie. Myślę. Mam lagi, a ty? Hmm. Jakby co, w opisie będzie mój kanał. Jestem, tu też jestem, dadłem go. Ty, kto rozlał wodę? No nie, wiesz, nie. Gdzie tutaj? Ja, ja pan diamentowy. No i siebie. A masz kwiatek. Fajnie jakby kto... Czy można w ogóle być kwiatkiem? Patrz.
Takie słodkie, takie lepsze niż chyba niż albo na przykład
To jest bez sensu, bo jak się wchowanego, to tylko
a on
tego. To tylko ta mapa hotelu. Ale spokojnie, sto dziesięć sekund. Ja jestem w łazienkach. Załatwiam się, tak. Lol, ja wyszłam. Wyszłam. Patrz, mnie możesz widzieć. Czy mam takie lagi? Czy mogę wszystko niszczyć? Nie. Lol, zobacz, e, ty. Ja mogę. Ja jestem na pustyni tej. Nie dostaniesz suba ode mnie. Jest! Ja jestem w garażu. Jakimś ty, hardkorowo tu jest. Tu. Nie dorwiemy go. On jest za dobry. Widzę go! Widzę go, biję go, biję go. Żartowałam.
Ja jestem na samym dole. I, to, i tutaj nic nie mogę niszczyć, rozumiesz? Ha. Łozik. Michał Łoziński. Tam jest jakiś Alfons. Głupio, bo oni to wszystko odblokowali. Teraz po wszystkim można chodzić. Eee, bo ty tam byłeś, dlatego. Ja tu robię. Kurde. Już kończysz. Pa, gdzie ja jestem? E, Łozik, e, ty. E, polski paproć. No tutaj, obok lawy jestem. Na tym sk- Weź skocz. A ja ro- e, parkura robię. Siarę, że nagrywasz. Ty i P V P. Goście do z mieczyka drewnianego i co? Eee, jestem w wodzie. Je, je. Chodź. Chodź na... Ja wyżej. Skusisz. Ale nie robisz tak jak ja. Chyba. To jest, to jest Sparta.